Oh, yes! Welcome to Manchester United!
Wiktor Osimhen.
Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj, jak się pewnie domyślacie po tytule, mamy bardzo fajną gratkę dla kibiców United. Ja jestem kibicem Manchester United od kilkunastu lat, więc stwierdziłem, że to jest taki must have, jeśli chodzi o mój skład w FIFA, bo też na końcu FIFA planuję zrobić sobie taki naprawdę All-Stars skład, jeśli chodzi o zawodników United. Zbudowałem pod tego Wayne'a coś takiego i wykonywaliśmy jego SBC, moi drodzy, na streamie, na który oczywiście też serdecznie zapraszam. Wielu z Was pyta, jak na te streamy wejść, dlaczego nigdy nie wiedzą, kiedy te streamy się odbywają. Dlatego, moi drodzy, że wystarczy, że wbijecie na mojego Facebooka, odpalicie sobie jakikolwiek stream i po prawej stronie macie taką zakładkę jak obserwuj i zostaw dzwoneczek. Wtedy jak zostawisz dzwoneczek, to dostaniesz powiadomienie o tym, że transmisja właśnie w tym momencie się odbywa. Skład, który przypaliśmy na tego Wayne'a Rooneya, wygląda, moi drodzy, następująco. Wydałem na niego jakieś 80, no maksymalnie 120 tysięcy coinsów, a według tego, co jest napisane na Futbinie, wykonanie jego od zera, czyli bez żadnych kart w klubie, kosztuje około 220-250 tysięcy coins. Moim zdaniem dla kibiców United to jest naprawdę taki must have, nawet na ławkę rezerwowych jako sentyment tego, że to jest najlepszy strzelec w historii Manchester United obecnie, to stwierdziłem, że Shreka po prostu popularnego trzeba do składu załatwić i przetestować. No jedenastka, którą zbudowałem wokół niego, jak widzicie, nie wygląda jakoś w sumie szałowo, jest tutaj też ten Messi, który oczywiście wypadł mi z player picku, ale mamy naprawdę mocny składzik, ten tutaj srebrny bell, czyli dzwonek, będzie schodził na początku meczu, w jego miejsce będzie wskakiwał Ruzilion. No i in-game to będzie wyglądało wszystko, moi drodzy, tak, że gramy w formacji 4-2-3-1, a Wayne Rooney jest ustawiony jako SPO za Osimhenem, obok niego Messi, Butragueño, z tyłu Vidal i Renato Sanchez. Szczerze, jeśli nie macie Renato Sancheza, to, moi drodzy, róbcie, kupujcie tego pana. 45 tysięcy coinsów na 7 zgraniach, chłop jest takim po prostu przecinakiem w środku pola, że to jest niesamowite, naprawdę. Jak macie Osimhena, to łączcie go z Renato Sanchezem, bo typ na SPD robi taką robotę, że coś po prostu pięknego, ale nie odbiegajmy od tematu. Dzisiejszym odcinkiem jest test Wayne'a Rooneya, także zaczynamy. Jeszcze z takich, moi drodzy, ciekawszych rzeczy, które zrobimy dzisiaj, to nie wiem, czy używacie Futbina, czy nie. Ogólnie Wayne Rooney, jak widać, w standardzie jest oceniony jako 92 na pozycji Central Forward, czyli jako cofniętego napastnika, i jako CAM jest ustawiony jako 91. Tutaj możemy pomyśleć nad tym, co można zwiększyć u niego, żeby on był bardziej efektywny, jeśli chodzi o jego kartę na SPO. W tym przypadku, jak widzicie, agility troszkę u niego leży, balans ma naprawdę na dobrym poziomie 92, a te pozycje, te statystyki, czyli agility oraz balans, są naprawdę ważne, jeśli chodzi o zawodników ofensywnych, typowo właśnie skrzydłowych, napastników, SPO i tak dalej.
Ja tutaj ostatnio sprawdzałem, że on chyba dobrze wygląda z Maestro. Właśnie tak, 8 plus 5 do agility, balans mamy w tym momencie 92, driblingu dostajemy plus 6 ogólnie, passing 94 i ogólnie shooting również 94. Naprawdę satysfakcjonująca statystyka jak na pozycję SPO, który i tak gra jako cofnięty po prostu za napastnikiem, który w tym momencie musi wybiegać, tak samo skrzydłowi wybiegają, rozciągają, a SPO zazwyczaj jest tym takim long shoterem, który strzela z dystansu, który po prostu walczy o piłki i tak dalej, a u niego chyba nawet jest ten trait, który mówi, że on jest właśnie long shot taker, outside foot shot oraz chip shot, czyli po prostu strzał lobikiem. Także w tym momencie to jest jak najbardziej satysfakcjonujący styl gry dla mnie. Ja gram z stylem gry Maestro u niego. Moi drodzy, na pierwsze spotkanie trafiamy coś takiego, nie? W piątej lidze. Takie spotkanie z Rooneyem w składzie. No dobra, jak zaczynać dobrze? No to lecimy z takim składem za dużo, dużo milionów. Butragueño 1-0, Rooney asysta, 7. minuta, zaczynamy na grubo w tej piątej lidze, naprawdę jest kurczę mocno. W tym momencie grając tym Rooneyem, jako fan United praktycznie od tych czasów, kiedy Rooney właśnie zaczynał w United, czuję się mniej więcej, jakbym siedział w piaskownicy, jakiś randomowy człowiek przyniósł mi jakąś najzajebistszą łopateczkę taką plastikową, jaką kiedykolwiek widział świat. Naprawdę, tak się właśnie czuję w tym momencie. Ale zaczynamy na mocno, 11 minuta, mogło być 2-0. O, damn it, jakby to wyszło, mielibyśmy chyba intro do tego odcinka. Nie! <laughs> Jaki to jest fan gry! O Boże, piękne, piękne to jest, po prostu piękne, no genialne to jest. Karny. <laughs> Niesamowite, ej. Ten Rooney ma taki shooting, że ja to chyba będę wszystko pizgał na siłę, nie? 99 celność, 99 siła strzału. Ja tutaj walę w okno, pełna para i jedziemy z tym. <laughs> 2-0, moi drodzy. 2-0, Wayne Rooney, bramka oraz asysta w tym momencie. Dobra, 2-0, moi drodzy, na ten moment. Mogło być troszkę więcej, ale no tutaj bez różnicy. Atakujemy naprawdę mocno, więc tutaj chyba bramki kolejne są nieuniknione. Wiecie co? Ja tak, żeby troszkę rozruszać tę ofensywę, ja nienawidzę Butragueño na skrzydle. Przez to, że ma te 3 sztuczek, to naprawdę gra się nim tragicznie, więc Benek Jeder wskakuje na atak i chyba tak będziemy robić po prostu w każdym możliwym meczu. Gramy.
Wiedziałem, że to się w końcu uda, normalnie wiedziałem, że to się w końcu uda, nie? Normalnie byłem tego pewien, że to się w końcu uda, ale kurde akcyjka, nie wierzę. Ale akcja i ziomek z takim składem przy 3-0 wychodzi z tego meczu najprawdopodobniej, ale jajca. Uuu, moi drodzy, już w tym momencie za taki początek odcinka możecie zostawić lajka, bo to jest dopiero pierwszy mecz, a już mamy takie grube akcje. Przechodzimy do drugiego meczu i z naprawdę wielkim bananem na ustach, bo tutaj z takim zawodnikiem, jako kibic United, naprawdę mam genialny fan z gry. Łyk talentu, oczywiście kawka z samego rana, jak najbardziej jako w ramach celebracji po prostu. Po raz pierwszy udało mi się wbić elitę. W tym roku gramy, tak jak mówiłem wcześniej, obecnie w lidze czwartej i zobaczymy, jakiego przeciwnika dobierze mi. No i tutaj coś takiego, Osimhen, Aouar, Raul, Gerrard, Campbell. Naprawdę dobry składzik ten Zakaria, w sumie ciekawa opcja z tym Zakarią. I tak przy okazji karty Neuera. I jej wypuszcza coraz to dziwniejsze karty, na przykład Marc Bartra na napastniku. A ogólnie zamysł tego eventu chyba jest taki, że no po prostu miało być to karty na dziwnych pozycjach. Więc ja nie wiem, jestem w szoku, dlaczego na przykład nie wypuścili karty Kyle'a Walkera na bramce, czy Manuela Neuera na SP. To byłoby naprawdę ciekawą opcją i ja bardzo chętnie bym przetestował właśnie takiego pana w swoim składzie. Nawet tak dla samego fanu, grając Division Rivals, sprawdzić, jakby taki Manuel Neuer spisywał się na pozycji SP, czy może jak spisywałby się właśnie Walker na bramce. I też pytanie do was, czy was takie eventy bardziej by satysfakcjonowały, czy jednak to jest tylko jakiś mój chory wymysł, bo mi się wydaje, że naprawdę takie coś o wiele lepiej by wyglądało niż robienie Marka Bartra jako napastnika w SBC. Wayne, uderzenie na bramkę i kurde, crossbar challenge, ajajaj. Ajajaj, nie spodziewałem się, że to wejdzie, ale zobaczcie na to. Pierwszy longshot praktycznie, oprócz oczywiście tego nieszczęsnej poprzeczki po strzale technicznej. Mamy bramkę, Wayne Rooney, pierwszy gol, zaraz po naprawdę bardzo kurde potężnym takim bombardowym strzale, idealnie w okno. Ogólnie z tym zrobieniem Wayne'a Rooneya to też nie było takie po prostu bezpardonowe, typowo pro kibic United. Bo ja mam plan, taki naprawdę chyba bardzo fajny plan, jeśli chodzi o końcówkę FIFA, żeby zrobić sobie skład taki ikoniczny, jeśli chodzi o zawodników United. Mamy Paula Scholesa na przykład w wersji Optimus Prime, mamy Ryana Giggsa, mamy Cristiano Ronaldo, który zawsze może zrobić powrót do tego składu United. Mamy naprawdę sporo zawodników typu Laurent Blanc, który grał oczywiście w Manchesterze, mamy Ferdinanda, Van der Sara już mam w tym momencie, jest teraz Bruno Fernandes. Także mam plan, żeby pod koniec FIFA zacząć grać tak bardziej typowo pod fan i zrobić sobie składzik typowo z Manchester United. Za chwilę wam pokażę, jak to by wyglądało, jeśli chodzi o jedenastkę i też możecie napisać w komentarzu, czy coś takiego by was interesowało, jeśli chodzi o obejrzenie na przykład filmu Jak spisywałaby się taka jedenastka typowo właśnie Manchester United. Dobra, moi drodzy, kończymy ten mecz wynikiem 1-0. I tak szczerze, no spodziewałem się po tym pięknym strzale w wykonaniu Wayne'a Rooneya, że to nie będzie koniec tego odcinka, ale okazało się, że jednak poziom był tak wyrównany, że po prostu tutaj nie padł ani jeden więcej gol. Dobra, moi drodzy, przed nami kolejne spotkanie i to jest skład, który spotykamy. No tutaj jest Coutinho, jest kilka naprawdę ciekawych kart. Skład się nazywa Air Force. Bardzo taki francuski, można powiedzieć, bo Upamecano i Konate na obronie i tak dalej, więc wydaje mi się, że tutaj, kurde, no ten Upamecano, mam go w składzie, nie jest zbyt dobry, więc mam nadzieję, że to też się przełoży na to, że postrzelamy troszkę więcej bramek niż tylko jedną. Albo też możemy stracić bramkę właśnie taką jak teraz, czyli po prostu ja podaję moim przeciwnikowi i on sobie strzela bramkę, no. Dobra, Messi, mamy asystę Rooneya i tutaj, kurde, ładna współpraca pomiędzy nimi, mamy 1-1, 6 minut, dwie bramki. Kurde, Wayne! To miał być po krótkim słupku, przecież on go prawie zabił tą siłą strzału. Patrzcie na to, normalnie gdyby taki pocisk poszedł w Van der Sara, no to chłop by skończył karierę o kilka lat wcześniej. Huu, Wayne, ale oplute 2-1, moi drodzy. Co ten chłop tutaj robi? To ja nawet nie wiem. I właśnie dla takich chwil warto mieć tego zawodnika w składzie, nie? Jako fan United mam taki zajebisty fan po prostu z tego, żeby tutaj strzelać bramkę jednym z moich ulubionych zawodników z tamtych czasów. A! Kurde, mogłem zejść jeszcze na lewą nóżkę. Bardziej wtedy dopiero pizgać. Nie damy się, gdy ciemno jest. Ale kurde, on tutaj robi młyn w tym składzie, ajajaj. Ale normalnie atakujemy. Chłop jest obsrany. Normalnie chłop ma pełne gary. Okej, moi drodzy, kończymy pierwszą połowę z wynikiem 2-1. Obecnie Rooney jedna bramka i asysta. No tutaj troszkę więcej mogłoby wejść, bo zobaczcie, to jest napór z naszej strony i to naprawdę, naprawdę grubo. Oddali jeden strzał i to jeszcze po moim błędzie praktycznie. Dobra, żeby troszkę rozruszać to skrzydełko, ja tutaj jeszcze wpuszczam Benka Jedera, bo on tutaj naprawdę zrobi genialną robotę, więc w tym momencie zamiast właśnie Butragueño, Benek Jeder i zobaczymy, jak chłopaki zagrają w takim tercecie z przodu. Cały skład jest taki świeży, a Rooney ledwo co biega. Wytrzymałość 81? Oni chyba nie oglądali meczu United nigdy, przecież Rooney to biega od początku do końca meczu praktycznie od jednego końca do drugiego. Dobra, kurde, padł taki fajny, optymistyczny początek był, bramka i asysta dla Rooneya, no ale później się wszystko spartoliło, no ale tutaj ten, kurde, co ten Van der Sar mu powyciągał w tym meczu, to jest naprawdę jego. Zobaczcie, jak ten chłop był tutaj napastowany. Normalnie on nawet nie wiedział, co się z nim dzieje, ale tutaj padła tylko jedna bramka, więcej niż on strzelił. No i dobra, moi drodzy, przed nami ostatnie spotkanie dzisiaj. Gramy z takim składem, jak widzicie tutaj. No nie wygląda jakoś szałowo, nie oszukujmy się, nasz na papierze wygląda lepiej. Mamy Messiego, Rooneya, jest naprawdę sporo dobrych kart. Tutaj zwykły Zaniolo, zwykły ten Maurice Keane, który nie jest zbyt wybitny, jeśli chodzi o jego statystyki. Także mamy na papierze lepszą jedenastkę. Teraz kwestia tego, żebyśmy to dobrze wykorzystali na boisku.
Oj, Taco Bell chyba nie dogoni Mahreza. A tutaj nie zdążyliśmy jeszcze zmiany zrobić. No niestety, 1-0. Dobra, Rooney, mamy 1-1. Znowu Wayne ratuje nam tutaj sytuację. Ogólnie ja mam taki styl gry, że u mnie SPO gra troszkę chyba najbardziej ofensywnie tutaj, najwięcej bramek strzela w tym przypadku, a zazwyczaj napastnik to jest taki typowy poacher, czyli odgrywający. Pff. <laughs> Najgorsze chyba, co mogło paść, pada właśnie do bramki. Mamy 2-1, Benek Jeder. <laughs> Osimhen! Rooney asysta, god damn it, ale to chłopaki robią. 3-1. No ale jak sami widzicie, spokojnie tutaj mogło być więcej bramek niż tylko te 3-1, które mieliśmy. I to jest rage quit, moi drodzy. Nie jestem pewien, ale on chyba dalej przez cały mecz oddał tylko jeden strzał. Naprawdę. Zobaczmy statsy. Tak jest. Jedyny jego strzał to była bramka. Zobaczcie znowu ten napór. Moi drodzy, to było na tyle w tym materiale. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jakby wam się ten odcinek spodobał i chcielibyście kolejny test kart, na przykład Sergio Ramosa, jakby się spisywał na środku obrony, czy naprawdę warto wydać na niego te 400 tysięcy, napiszcie w komentarzu. Bardzo chętnie przetestuję. Jak widzieliście dzisiejszy odcinek, chyba wypadł fajnie, więc możecie zostawić kciuka pod nim. Dziękuję bardzo za uwagę. Jak ktoś jest nowy, to zapraszam do subskrybowania kanału z dzwonkiem oczywiście, bo wtedy dostaniecie powiadomienie o wszystkich filmach, które dodam. No i oczywiście zapraszam na streamy, które się odbywają codziennie na Facebooku. Link macie podany na dole. Zapraszam, do zobaczenia, trzymajcie się, miłego dnia, pa pa, elo.